To nazywam się Karolina i ostatnio zajmuję się organizacją targów. Przedtem impreza się nazywała Targi Rzeczy Fajnych i organizowałam to z koleżanką Maryną. Organizowałyśmy w sumie przez ponad rok i było 11 edycji. A teraz postanowiłyśmy się rozłączyć i każda organizuje swoje wydarzenia. I teraz będzie druga edycja Targi Plac Nowy, 6 grudnia na Placu Nowym od 10 do 18. Ważna jest idea targu, czyli że to jest takie spotkanie w sobotę, gdzie można przyjść, spotkać jakichś znajomych też, zrobić jakieś zakupy przy okazji. Teraz przez zimę, zima jest trochę trudnym okresem, zwłaszcza na placach targowych, bo wtedy bardzo mało osób chce cokolwiek sprzedawać, też mało osób przychodzi, żeby coś kupować. No i w sumie tak zacząć targi od zimy na placu targowym jest dosyć ciężko, więc trzeba było to bardzo dobrze przemyśleć. Także w efekcie są duże białe namioty, takie wystawowe. I są też oświetlone i ogrzewane, żeby zapewnić jakieś w miarę <laughs> dobre warunki wszystkim. Co będzie można znaleźć, to na pewno będzie pyszna kawa, będą jakieś ciepłe rzeczy do zjedzenia, będzie trochę słodyczy, na przykład House of Donuts, to nowa marka w Krakowie. To też będą z pączkami i ciastami. A oprócz tego będzie mnóstwo różnych takich drobiazgów, jak biżuteria, dodatki do domu, ceramiki będzie sporo. Będzie trochę rzeczy też związanych ze świętami. Będzie kilka stoisk z ubraniami też i na pewno będą też zimowe jakieś rzeczy. Na przykład jest taka firma krakowska, Osom się to nazywa, i robią takie świetne płaszcze, które mają bardzo ciekawą formę, bo są takie zawijane i są jeszcze z kapturem na dodatek, więc można się zakopać w nich czy opatulić. Jak patrzymy na wystawców, to ważnym kryterium też jest cena, bo czasem jest tak, że niektórzy projektanci bardziej się cenią i też robią trochę inne rzeczy dla innej grupy odbiorców, więc ceny mają naprawdę zaporowe i myślę, że trzeba chwilę odkładać, żeby coś sobie u nich kupić. Tutaj staram się wybierać osoby, które raczej mają takie dostępne dla każdego rzeczy. Chciałam dodać, że akurat spotkałam się z takim chłopakiem, nazywa się Wojtek Majka i on organizuje razem z żoną targ Prawdziwe Produkty. I wymyśliliśmy, że zrobimy razem jakąś edycję wspólną na placu, jako że oboje myślimy o tym, żeby to był właśnie taki targ. Zarówno te rzeczy bardziej związane z designem, jak i jego. Te prawdziwe produkty to są takie produkty właśnie od rolników, czy robione gdzieś w domu przez kogoś, jakieś przetwory też. Takie rzeczy, co po prostu ludzie sami się tym zajmują, prowadzą swoje firmy, także lokalni mali producenci, głównie z Krakowa. No i 6 grudnia właśnie będą dwie edycje razem na placu. Także będzie tak Prawdziwe Produkty i targi Plac Nowy razem. Także warto przyjść i zobaczyć, bo można się zaopatrzyć i w coś do jedzenia dobrego i ekologicznego i znaleźć jakieś prezenty.